Hej, ja się witam z Wami w nowym filmie na moim kanale i pierwsze, co Wam chcę pokazać, to jest paczka, która wczoraj do mnie przyszła, a pokazuję ją dopiero dzisiaj i nagrywam dopiero dzisiaj, ponieważ czekałam na pewną rzecz i właśnie tą rzeczą teraz dla Was nagrywam, ponieważ czekałam na nowy aparat. Mój aparat, tak jak Wam marudziłam w poprzednim vlogu, jeśli oczywiście tego nie wycięłam, się zepsuł i zamówiłam nowy aparat. W ogóle pojechałam do sklepu z zamiarem kupna zupełnie innego, ale pewna osoba mnie namówiła właśnie na ten, którym teraz nagrywam. Więc jest on u mnie od wczoraj, od wieczora i dzisiaj dla Was już nagrywam. Ale dobra, przejdźmy do paczki. Przyszła do mnie paczka od LABILAB i mamy tutaj Lalibook. I zobaczcie, jak to do mnie ładnie przyszło zapakowane. Jeszcze miałam to owinięte w papier z kokardką, więc naprawdę przemiło. I tutaj mam też niespodziankę dla Was, ale o tym za chwilkę. To odkładamy na bok oraz opakowanie odkładamy na bok. A skupmy się na samej książce, fotoksiążce. Jak widzicie, ja wybrałam motyw bliski. Macie wiele, wiele motywów do wyboru. Ja wybrałam akurat taki, ponieważ chciałam zrobić typowo jesienny album. Dlatego właśnie mi tak listki podpasowały i powiem Wam tak. Ja złożyłam zamówienie jakoś we wtorek około godziny 23, a już wczoraj było u mnie. Dzisiaj mamy piątek, wczoraj był czwartek. I powiem Wam szczerze, że trochę się obawiałam jakości, ponieważ jakby nie było tak szybko zrobili, to bałam się, że właśnie to wpłynie na jakość, a powiem Wam teraz bardzo szczerze, że ani trochę nie wpłynęło to na jakość produktu, ani zdjęć. Książka jest bardzo dobrze wykonana, bardzo starannie i ja Wam zaraz pokażę, co mamy w środku. Jak mówiłam, chciałam zrobić taki typowo jesienny album, ale tutaj mamy 50 zdjęć do wyboru, a nie miałam tylu zdjęć, dlatego powybierałam też inne. Jako pierwsze zdjęcie tutaj widzicie moje zdjęcie profilowe z YouTube'a oraz Instagrama, a tutaj zaczyna się ten mój malutki dzidziuś, który właśnie miał te zdjęcia robione rok temu jesienią i jeszcze tutaj roczku nawet nie miał. I tutaj właśnie, jak Wam mówiłam, jakość zdjęć jest naprawdę super, nie wpłynęło, czas produkcji nie wpłynął kompletnie na jakość zdjęć. I tutaj właśnie, jak widzicie, mamy same zdjęcia póki co Igora takiego jesiennego. Jest ich naprawdę sporo, ale tutaj dalej mamy zdjęcia już z tego roku na przykład. Niektóre możecie kojarzyć z mojego Instagrama, ale jeśli chcecie, żebym pokazała Wam cały album, to dajcie mi znać w komentarzach oraz na moim Instagramie, ponieważ właśnie przed chwilką też Wam pokazywałam to na moim Instagramie. Oczywiście nam jeszcze oferuje nie tylko fotoksiążki, ale również wywołują tradycyjne zdjęcia oraz zdjęcia kwadratowe, takie typowo z Instagrama.
Ja wybrałam akurat fotoalbum, bo chciałam właśnie coś takiego zrobić z jesiennymi zdjęciami z tamtego roku Igora. I tutaj mam jeszcze oczywiście niespodziankę dla Was, a jeszcze zanim przejdziemy do niespodzianki, chciałam Wam powiedzieć, że właśnie oni mają opcję zamawiania przez stronę internetową oraz przez aplikację. I naprawdę i przez stronę internetową, i przez aplikację łatwo się zamawia, wszystko możecie sobie sami ustawiać, kolejność zdjęć, wykadrować te zdjęcia, wszystko robicie sami. A niespodzianką dla Was jest kod rabatowy na minus 20%. Jeśli wpiszecie ten kod, to macie minus 20% na zakupy. I właśnie tutaj nie napisali do kiedy, dlatego muszę jeszcze do nich napisać, zapytać się do kiedy, żeby za późno tego filmu nie wstawić. Mam nadzieję, że z tego kodu skorzystacie, ponieważ możecie zamówić prezent dla kogoś. Może to jest też fajna opcja właśnie na prezent, albo też dla siebie jakieś pamiątki możecie z jakiegoś na przykład wyjazdu sobie zrobić taką jedną książkę lub z jakiejś uroczystości. Cały czas coś mi nie chce złapać ostrości na tą karteczkę. Ale dobra, ja się teraz zbieram, ponieważ Oskar z Igorem na mnie właśnie czekają w aucie i lecimy na budowę, musimy podskoczyć. Ja muszę jeszcze kilka spraw załatwić, więc ja się zbieram i odezwę się do Was na pewno później. Hej, ja się witam z Wami po raz kolejny w tym vlogu, ponieważ ostatnio jak się z Wami witałam, to tak mega, mega na szybko, ponieważ wychodziliśmy z domu, a chciałam Wam pokazać właśnie paczkę, która do mnie przyszła. I jeszcze raz Wam przypominam o tym kodzie rabatowym, który macie na LABILAB, na ich produkty. Więc tak, jak widzieliście, przed chwilą byliśmy na budowie, trochę Wam tam nagrałam. Jedyne, co się tam chyba zmieniło, odkąd Wam pokazywałam, to to, że mamy teraz dach i mamy pierwsze wstawione okno, więc to się zmieniło. A teraz ja siedzę w aucie i czekam na Oskara i Igora, ponieważ właśnie weszli do sklepu po parę rzeczy. I tak, ja postanowiłam, że nagram teraz dla Was takiego trzydniowego vloga, ale od poniedziałku właśnie będę nagrywała tygodniowego, teraz będzie taki weekendowy, taki na luźno. Miałam dla Was nagrywać same tygodniowe, ale jak wczoraj odebrałam aparat, to nie mogłam się powstrzymać i postanowiłam, że nagrywam takiego weekendowego vloga. I powiem Wam, że na tą chwilę jestem bardzo zadowolona z tego aparatu, naprawdę, nawet jakie robię zdjęcia, jestem normalnie zadowolona. I ten aparat poleciła mi Ola z kanału Aleksandra Rutka, ponieważ ja pojechałam do sklepu po zupełnie, zupełnie, zupełnie inny aparat. Chciałam coś takiego do nagrywania i do robienia zdjęć. I miałam wybrany aparat, niestety go nie było i ja napisałam właśnie tam, że Jaki aparat chcę kupić, to Ola mi napisała, żebym kupiła ten sam, który ma ona i właśnie teraz nim nagrywam. I naprawdę bardzo się cieszę, że tak mi doradziła, ponieważ naprawdę wydaje mi się, że jakość jest o wiele, wiele lepsza. I też dajcie mi znać w komentarzach, czy uważacie, że lepsza jest jakość i jak wam się podoba. W ogóle ludzie cały czas tu przyjeżdżają i patrzą na mnie, bo u mnie w mieście nie jest normą, że ktoś siedzi i gada do aparatu. Przez ten weekend tak naprawdę nie mamy żadnych planów, więc nie wiem, czy ten vlog będzie <laughs> chociaż trochę ciekawy. Jedyne co to dzisiaj właśnie jak pojechaliśmy na budowę i mieliśmy jeszcze jechać karmić zwierzątka, ale zwierzątek nie było. Dlatego jutro na pewno pójdziemy na jakiś spacer, pójdziemy właśnie te zwierzątka nakarmić z Igorem. Ale też zależy, jaka będzie pogoda, bo u nas nie ma tak, że będzie padało czy nie będzie padało. U nas teraz jest taka pogoda, że zastanawiamy się, jak mocno będzie padało. Dzień w dzień teraz u nas leje, dlatego nie wiadomo, czy spacer nam wypali, czy karmienie zwierzątek nam wypali. Mam nadzieję, że tak, ponieważ fajnie by było w końcu wyjść z tego domu, a zwłaszcza, że już trochę lepiej się czujemy. Ostatnio wam marudziłam, że jesteśmy chorzy. My teraz czujemy się coraz lepiej. Igor tak samo, więc z racji tego, że trochę lepiej się czujemy, fajnie by było wyjść z tego domu, no ale nie jak pada. A może jutro wyjdziemy właśnie na rowerek, na jakiś spacerek. Pójdziemy właśnie pokarmić te zwierzątka, mówiłam już to chyba raz. No i jakoś spędzimy jutro ten dzień, no niedziela może będzie taka <laughs> bardziej leniwa, bardziej domowa. Nie mam pojęcia, jak się ten czas potoczy, na pewno będę dla was nagrywała też od poniedziałku do piątku i postaram się tak co tydzień dla was nagrywać. Nie mówię, że z każdego dnia będzie po 5 minut. Nie obiecuję wam tego, ponieważ u nas aż tyle się nie dzieje, żeby aż tyle nagrywać. No i jak mówiłam, właśnie teraz tylko ze względu na ten nowy aparat tak mnie wzięło, żeby nagrywać weekendowego vloga, ale właśnie jak obiecałam wam, będą tygodniowe vlogi, będę po trochu dla was nagrywała. Od poniedziałku teraz do piątku też będę dla was nagrywała, ponieważ już i tak weekend mam szkołę, więc nawet nie miałabym kiedy dla was nagrywać, ponieważ prawdopodobnie będę całe dnie teraz sobota, niedziela w szkole, więc mogłabym tylko właśnie ten piątek nagrywać. Może wam trochę też opowiem w przyszłym tygodniu, właśnie w tym tygodniowym vlogu, jak tam w szkole, jak to wygląda i tak dalej, ponieważ trochę was o to pyta. A jeszcze chciałam was poprosić, wpadajcie na mojego Instagrama, ponieważ ja tam często pytam, jakie filmy chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale, ale powiem wam, że ten aparat jest cięższy od mojego, bo już mnie ręka <laughs> normalnie boli. Ale tak, właśnie chciałabym was zaprosić na mojego Instagrama, ponieważ tam często daję wam ankietę i daję wam możliwość wyboru lub podpowiedzenia mi co do moich filmów. Chciałabym, żebyście wy mi trochę napisali, jakie filmy chcielibyście zobaczyć u mnie. A właśnie mało osób tam pisze, więc nie wiem, czy chodzi o to, że po prostu mało osób z YouTube'a jest na moim Instagramie, dlatego tutaj zaraz wam gdzieś napiszę, jak się nazywam na Instagramie i oczywiście w opisie macie link. No więc ja was bardzo serdecznie zapraszam i teraz czekam na chłopaków. W ogóle nie sugerujcie się tym, że ja jestem tak na krótki rękaw i że jest teraz ciepło, ponieważ jest mega zimno, ale wygodnie mi się <laughs> nagrywa teraz w samej bluzce niż miałabym mieć jeszcze na sobie teraz kurtkę.
Hej, ja się z wami witam kolejnego dnia i tak znowu z auta i nawet pod tym samym sklepem siedzę. I tak, wczoraj się już do was nie odzywałam, ponieważ już wieczorem jak wróciliśmy do domu, trochę posprzątaliśmy i usiedliśmy w trójkę i oglądaliśmy film. Później położyliśmy Igora spać i sami poszliśmy spać, więc już się do was nie odzywałam. I tak, dzisiaj właśnie ogarnęliśmy się i wyszliśmy z domu, ponieważ byłam sprzedać płaszczyk po Igorze, którego właściwie nie nosił na sobie. Bo nie wiem, czy wiecie, na Instagramie stworzyłam właśnie profil, na którym wystawiam rzeczy po Igorze, więc jeśli chcecie, to zapraszam was tutaj, zaraz wam napiszę nazwę tego Instagrama, tam właśnie wystawiam rzeczy po Igorze, a nawet nieraz nowe rzeczy. Więc tak, ja teraz czekam na Oskara i zaraz jedziemy do domu. Igor został z Oskara mamą, ale właśnie dzwoniła do mnie mama, że chce zabrać Igora ze sobą do babci i chce w ogóle zabrać Igora, więc mieliśmy iść dzisiaj na spacer, ale jednak nie pójdziemy. Właściwie to pogoda jest taka dziwna, zmienna, ponieważ wcześniej było tak ponuro, tak mocno wiało i było tak zimno, a teraz nagle wyszło słońce i ja teraz siedzę z zamkniętymi oknami i normalnie już mi tak duszno się robi i gorąco. I tak jak różnica była wczoraj, było tak mega zimno, a ja byłam na krótki rękaw, to dzisiaj jest mega ciepło, w sensie no na tą pogodę to jest naprawdę mega ciepło. I jestem w swetrze i się normalnie już gotuję. Ja jestem zimnolubna, ja nie lubię ciepła. Ubrałam sweter, więc jak ja zawsze chodzę na krótki rękaw. No więc plany na dzisiaj są takie, że ja teraz właśnie czekam na Oskara. Później wracamy do domu, sprzedajemy Igora mojej mamie, siedzimy w domu i wieczorem mama mówiła, żebyśmy do niej przyszli na herbatę, więc idziemy wieczorem do mamy na herbatę. I ja będę montowała jeszcze wieczorem dla was poprzedniego vloga, bo jeszcze do niego nie usiadłam. I raczej już połowę tego vloga. Mam nadzieję, że uda mi się zmontować, że będę miała na tyle czasu. A i postanowiłam, że filmy chyba będę wam wstawiała jednak w środę. Będę nagrywała od poniedziałku do piątku, ale będę wstawiała je w środę, ponieważ w weekendy mam... Ludzie tam się patrzą na mnie. Ponieważ w weekendy mam szkołę i nie wiem, czy dam radę po prostu, wiecie, po szkole wracać. Ja piszę na brudno i przepisuję później wszystko po zajęciach do zeszytu na czysto normalnie, żeby się lepiej z tego uczyć. Ja nie wiem, czy po prostu i po całym dniu w szkole i później właśnie jak usiądę przy tym i będę... Jeszcze ludzie mi tu cały czas jeżdżą. Jak usiądę później przy tym i będę przepisywała, czy później jeszcze wieczorem będę miała siłę na to, żeby montować. Dlatego pomyślałam, że będę miała akurat poniedziałek i wtorek na to, żeby to zmontować i w środę właśnie wam to wstawię. Dlatego zmieniam właśnie te moje plany, że filmy będą pojawiały się w środy, a nie w poniedziałki. Dobra, widzę, że Oskar idzie, więc ja już kończę do was gadać. Mam nadzieję, że później jeszcze będę miała chwilę, żeby się do was odezwać.
Więc tak, my już jesteśmy w domu, jeszcze pojechaliśmy na chwilę ogarnąć auto i pojechaliśmy później do mojej mamy, u której już był Igor, ponieważ wcześniej moja mama zabrała Igora ze sobą do babci i wróciła z nim do siebie i my właśnie po ogarnięciu auta pojechaliśmy do mojej mamy jeszcze na herbatkę i w ogóle tak się złożyło, że Igor został u niej na noc i pierwszy raz Igor u kogoś został na noc, to znaczy spał już raz u niej, ale to było po weselu, czyli tak właśnie późno, późno do niej poszedł, że od razu zasnął. A teraz będzie cały wieczór z nią, no całą noc i rano się obudzi i nas nie będzie. Ciekawe, jak on w ogóle na to zareaguje. Czy będzie chodził, szukał nas, bo wtedy Oskar rano po niego poszedł, a teraz no przyjdziemy no troszkę później, myślę, że po jego drzemce. A Oskar właśnie teraz pojechał jeszcze na chwilę na miasto i ja teraz siedzę w domu i myślę, co mam robić. Muszę na pewno posprzątać, nie patrzcie na to pranie tutaj za mną, a nie w ogóle na ten bałagan, ponieważ właśnie muszę ogarnąć. No i zmontuję tego vloga, czy mam coś jeszcze do roboty? Dzisiaj chyba nie, ale trochę mi zajmie montaż tego vloga, ponieważ jak nie wiem, czy wam wcześniej mówiłam, że jak zepsuł mi się aparat, to nagrywałam tego vloga telefonem i mam straszny problem z przerzuceniem wszystkiego z telefonu na laptopa. Okropny mam z tym problem, dlatego nie wiem, kiedy będzie w ogóle ten film. Ten poprzedni jeszcze przed tym, a obiecałam wam, że będą w poniedziałki. A wyszło tak, że nic nie mogłam przerzucić kompletnie z telefonu <clears throat> na laptopa. I co ja jeszcze muszę zrobić? Jeszcze muszę podpisać resztę zdjęć, ponieważ zamówiłam 400 zdjęć i teraz podpisuję je, żeby było wiadomo, z kiedy one są. Już w poprzednim vlogu chyba też wam o tym mówiłam. I teraz się zabieram za podpisywanie reszty zdjęć, bo zostało mi chyba ze 100 zdjęć. Odi mi tutaj siedzi cały czas za oknem. Co, wchodzisz już? No wyłaź, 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 bo już zimno. Oj, jeszcze okno mi się otworzyło.
No więc tak, ja idę podpisywać resztę tych zdjęć, montować i sprzątać. Zwłaszcza, że nie ma Igora, więc na spokojnie mogę to wszystko zrobić. I co? I jeszcze jutro dla Was nagrywam, mimo że jutro nic nie robimy. <laughs> Kompletnie jutro nic nie robimy, na jutro nie mamy żadnych, żadnych planów. Jedyne co to wstajemy, nie wiem o której, bo Igora nie ma, więc może się wyśpimy. <laughs> Więc myślę, że jak wstaniemy, to pójdziemy po Igora i z Igorem wrócimy do domu, więc tyle będzie naszego dnia, ale może wyjdziemy na jakiś spacer, może coś Wam jeszcze na pewno nagram. No dobra, to ja idę, zabieram się za to, za co mam się zabrać, ponieważ tutaj jest taki bałagan, jeszcze Odi teraz na mnie skacze. Czego ty chcesz? Odi! Pokaż się. Jaki ty jesteś przyjazny. <laughs> Pokaż, jaki ty jesteś przyjazny. Odi, dawno ciebie nie było. Odi, nie warcz. Ty na mnie, dziadu jeden. Jak widzicie, Odi w stosunku do mnie jest bardzo niedobry. Dobra, ja zabieram się za to, co mam zrobić, bo w ogóle tego nie zrobię <laughs> zaraz, bo będę cały czas gadała.
When I'm all alone, walking down the street, it's leading me home, it's leading me home. It's coming down, raining on me, raining on me. It's coming down, raining on me, raining on me. It's leading me home. It's coming down, raining on me.
Me home.
Hej, ja się witam z wami w niedzielę i witam się z wami o godzinie 22, ponieważ po prostu wcześniej nie miałam kiedy się do was odezwać. To po pierwsze, po drugie tak źle się czuję, że po prostu wolę wam się nie pokazywać. I tak, z rana jak wstaliśmy, to poszliśmy do mojej mamy po Igora i później poszliśmy na spacer i ze spaceru pojechaliśmy do restauracji, jak widzieliście. I wróciliśmy do domu i właśnie jesteśmy w domu, już jest godzina 22. Igor poszedł spać, Oskar poszedł z psem, a ja się właśnie zabieram za montowanie tego vloga, którego właśnie obejrzeliście. A jutro już zaczynam dla was nagrywać właśnie tygodniowego vloga. I mam nadzieję, że będę jutro rano już się trochę lepiej czuła, ponieważ naprawdę dzisiaj czuję się tak okropnie, że nawet nie chcę wam się pokazywać. Oczywiście przypominam wam jeszcze o kodzie rabatowym do LABILAB, minus 20% na hasło darianicinska20. No więc tak, ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się podobał i widzimy się w kolejnym.
It's leading me home. It's coming down. It's leading me home. It's leading me home. It's coming down.